Gdzieś w zaciszu domowego ogniska możemy się spotkać z kimś o wiele ważniejszym. Że tutaj w niedzielę, czy kiedykolwiek, codziennie, o każdej porze, możemy się spotkać ze Stwórcą świata, z właścicielem tego wszystkiego. Z właścicielem wszystkich banków, wszystkich ziemi, wszystkich interesów. I On zawsze ma czas, zawsze kocha i zawsze chce do nas przyjść. Miałem powiedzieć świadectwo? Nie, nie wiem, co, co powiedzieć. Kurczę, kilkanaście lat temu byłem bezdomny, spotkałem Kubę i Dorotę. Oni przynieśli odrobinę nadziei do mojego serca, co było poparte czynami fizycznymi też, poświęceniem wielu godzin czasu, pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. A wtedy nie było tak łatwo z pieniędzami jak teraz. No, a dzisiaj minęło piętnaście lat od tego momentu, kiedy się poznaliśmy. Dzisiaj mam żonę, córkę, prowadzę firmę, udzielam się jako aktywista kulturalny w mieście. No i tak dalej, i tak dalej. Fajnie jest. Bóg jest wielki, to w sumie tyle chciałem powiedzieć. I fajnie jest nie zapominać o tym, że, że zawsze ma czas, że to On jest, On jest tym V I P-em naj, najważniejszym, który ciągle chce się z nami spotykać, chce z nami być. No to już nie będę.
A jeszcze powiedz historię, wiesz, jak byłeś uratowany, jak cię chcieli zabijać. Powiedz. Jak byłeś, wiesz, zamknięty.
Którą?
Jak byłeś zamknięty. Jak już chciałeś się popełnić samobójstwo, jak Pan Jezus cię wyciągnął.
No, chciałem popełnić samobójstwo kiedyś, a Pan Jezus mnie wyciągnął. Nie, wiecie co? Na, narobiłem kupę głupot w życiu. Byłem bardzo zdesperowany. Ja w ogóle pochodzę z takiej załogi punkowej, anarchistycznej, gdzie byliśmy anarchistami do tego stopnia, że no nie malowaliśmy tych anarchii gdzieś tam na kubłach, tylko zrezygnowaliśmy ze szkoły, z pracy, z życia w domu. Zostaliśmy świadomie bezdomnymi łobuzami. Zajmow- Spaliśmy gdzieś na dworcach, w pociągach, w jakichś opuszczonych budynkach. Zajmowaliśmy się tym, że Jeździliśmy zwalczać przeciwne subkultury za gratyfikacje jakieś finansowe czy dobra materialne i alkohol. I było nas kilkunastu w tym wszystkim i stworzyliśmy sobie taki fajny świat chuligański i robiliśmy bardzo dużo złych rzeczy. Za niektóre nas łapano i karano, a za niektóre nie. Mi się bardzo dużo w życiu upiekło, a, a kilka, kilka rzeczy mi się, kurczę, nie udało jakoś. No, policja, już mieliśmy przerąbane z policją do tego stopnia, że w naszym regionie musiano nas rozbić, bo, bo byliśmy zbyt silną załogą, żeby nam pozwolili tak funkcjonować. No. I trafiłem do więzienia za kradzież rowerka, którego nie ukradłem. Miałem kilkunastu albo kilkudziesięciu świadków na to, że go nie ukradłem. Mimo tych wszystkich świadków, mimo zeznań ofiary, niby której ten rower zabraliśmy, a ta ofiara zeznawała, że nie zabraliśmy tego roweru, bo to był nasz kolega i przyjechał na tym rowerze na ognisko i wszyscy jeździli na tym rowerze i tak dalej. No a mnie oskarżono o kradzież tego roweru. No to bardzo napięta. To policja chciała pokazać, że, że jak chce kogoś ukarać, to może to zrobić pod byle jakim pretekstem. Nie? I nie, nie wykręcisz się, nie? Jak tak masz świadków. Więc ja trafiłem do więzienia za, za kradzież rowera. W międzyczasie e, przychodziły, pobudzano tam jakieś nowe sprawy. Bardzo dużo tych wyroków mi się uzbierało. Większość to była tak samo ponapinana jak ten rowerek, na przykład, że jako ekipa rozprowadzamy narkotyki, co było nieprawdą. Pomazałem sprayem kościół, więc miałem wyrok za profanację. No i tam jeszcze jakieś różne głupoty porobiłem. Spaliłem pociąg osobowy.
To tak na, na dodatek.
Dwa, no, strasz, straszne straty. Dobrze, że to było przed tym jedenastego września, co te dwie wieże strącili, bo chcieli mi wbić taki paragraf, ee, gdzie tam anarchoterroryzm czy coś takiego. Potem mi to, no, straszne, straszne rzeczy. Yy, za to groziło yy, tam chyba do dziesięciu lat. I te wszystkie wyroki, wiecie, zaczęły mi się zbierać i zbierać i zbierać. Ja siedziałem w tym więzieniu. Pisałem, to była sankcja za ten rowerek, bo jeszcze tej, tej głównej, nie wiem, czy wiecie, jaka jest różnica między aresztem, tam sankcją i tak osadzą. No, no, siedziałem sobie w tym więzieniu, czekałem, aż resztę wyroków y, sąd zatwierdzi. Pisałem odwołania, żeby mnie zwolniono do domu, żebym mógł startować tam do sprawy z wolnej stopy, wtedy jest łatwiej.
I na takie odwołanie przyszła negatywna odpowiedź. Wiecie, ja wtedy w celi byłem sirokezem, nie? I to nie... Za to w tamtych czasach pankowcy jeszcze bili się z gitowcami. To, <laughs> takie, takie te kultury różne były. To było bardzo niebezpieczne być, być, być w więzieniu sirokezem. Nie, nie miało się kolegów. W więzieniu nie można się przypisywać do żadnej wolnościowej subkultury. To robi takie niepotrzebne kłopoty. Jak, jak wchodziłem do, do więzienia, to Klawisz zaproponował mi, że zetnie mi te włosy. Jak... No to już tak, tak mi pójdzie na rękę. Nie? Ja się nie zgodziłem. Potem jak byłem na takiej celi przejściowej, to przyszedł drugi i powiedział, że zanim trafię na normalną celę, to, to jeszcze mam szansę się obciąć. Nie? Powiedziałem, że nie chcę, że to już do końca życia już i tak dalej. Nie? Takie, taki se człowiek zniewolenia. Potem ściąłem, teraz mam znowu, ale to, to, to trochę inna historia. W każdym bądź razie no było ciężko. Dawali mi koledzy do zrozumienia, że jak dostanę wyrok, pojadę do innego zakładu karnego, to, to już będę miał ganz przerąbane. No i się zrobiło tak smutno bardzo, jak, jak zaczęły te papiery wychodzić na jaw. Tu grozi dziesięć lat za to, nie? Za to grozi tam cztery, za to ileś. Nie? I ci prorocy więzienni, w cudzysłowie, y, tam prorokowali, ile lat będę siedział za to wszystko. I stwierdziłem, że popełnię samobójstwo, bo no mi się nie chciało siedzieć. Stwierdziłem, że i tak jak, jak ja się nie zabiję, to, to ktoś to zrobi w tym następnym więzieniu. I e, leżąc gdzieś tam na łóżku, rozmyślając o tym wszystkim, to tak, taka myśl mi wpadła do głowy, że wypadałoby się jeszcze pomodlić przed końcem. Zanim ja to planowałem zrobić, jak, jak wszyscy zasną i, i, i zanim zasną, to sobie leżałem i, i tak sobie rozmyślałem. Mówię, no tak, tak pro forma. Mówię, Panie Boże, no dzięki za to całe życie, dzięki za, za każdy jeden raz, co żeś mi pomógł. Przepraszam za tam wszystkie błędy, jakie zrobiłem. No i takie jakieś takie rozliczenie życiowe, a na koniec powiedziałem, a jakbyś jeszcze mógł mnie jakoś z tego wszystkiego uwolnić, no to mnie uwolnij, nie? Jak, jak jesteś taki wielki i tak wszystko możesz, to, to też mnie uwolnij, to jak mnie uwolnisz, to się zmienię, tą Złote Góry wiadomo, zawsze w takich sytuacjach się obiecuje, nie? Teraz wszystko już będę święty w ogóle do końca, będę ci służył, o jak ja ci Boże będę służył. No, no i tak sobie leżałem.
Po jakimś czasie przyszedł klawisz. Wiecie, to taka decyzja e, świadoma, taka dorosła. Czasami człowiek ma takie, takie dni słabsze, że mówi, a już Boże, mógłbyś mnie stąd zabrać. Tyle tych rachunków, tyle tam kłopotów. To już mnie Boże weź, nie? To, to jest jedna taka, taka depresyjna postawa. Ale co innego jest, jak człowiek świadomie się zdecyduje, świadomie wszystko rozliczy i stwierdzi, że na szali życia te negatywy przerastają pozytywy i już, już nie ma sensu, już, już nie ma nadziei. I kiedy się świadomie zdecyduje człowiek na to, że już nie chce żyć, z mózgiem się robi coś, coś innego. Przychodzi jakiś taki spokój. Zapomina się o rachunkach, zapomina się o tym, o oskarżeniach, zapomina się o tych wszystkich troskach, które są przed nami. Bill Johnson chyba powiedział, że jeżeli do końca życia masz się tam męczyć z jakimiś nałogami i tak dalej, to to, to śmierć będzie twoim zbawicielem, a nie Jezus.
Mm.
Jezus od śmierci różni się tym, że uwalnia nas już teraz tutaj, nie, nie, nie dopiero po tym, jak się oddzielimy od ciała.
Amen.
Więc leżę sobie na tym łóżku więziennym, przychodzi klawisz i mówi do wychowawcy, więc idę do wychowawcy, wiecie, taki dziwny stan po drodze. Byłem tak przez to wszystko otumaniony, że nawet nie wiedziałem, czy, czy ziemi dotykam, jak idę, czy nie. Już te mury, kraty, już się nic nie liczyło po drodze. Ten wychowawca mnie wezwał, coś, jakieś papiery czytał, a do mnie tak dochodziło, jakby ten dźwięk się w zwolnionym tempie zatrzymywał gdzieś przede mną i nie trafiał do głowy. Pamiętam, że on trzaskał rękami strasznie o biurko i krzyczał, rozumiesz, rozumiesz? Ja tak z daleka mówię, kurczę, no nie rozumiem nic w ogóle. I wytłumaczył mi wulgaryzmami wieloma, że jeżeli nic na mnie nie znajdą do środy, to mnie muszą wypuścić. Więc myślę, jak, jak nic na mnie nie znajdziecie, przecież macie aktów tyle, sąd jest zaraz obok zakładu karnego, w tym sądzie też są wszystkie akta, wiesz, to, to gdzie wy chcecie szukać, czego wy chcecie szukać?
Hmm. Wróciłem do celi już, już taki bardziej trzeźwy. Myślę sobie, kurczę, muszą mnie wypuścić, jak to przecież to jest niemożliwe. Nie? Mówię chłopakom w celi, mówię, nie, niemożliwe, nawet się nie łudź. Mija ten czas tych najpiękniejszych obietnic. Wiecie, ja wtedy rzuciłem palenie, wiesz, wszystko, wszystko co, co się <laughs> dało zrobić w celi, żeby być świętym, to byłem. Jak ma człowiek do wyboru, wiesz, jechać do innego zakładu karnego, daleko od swojego miasta, gdzie będą sami gitowcy, skinheadzi i tak dalej, i tak dalej, czy wszyscy inni. I człowiek wie, na co się pisze, a z drugiej strony jest możliwość, że cię wypuszczą do domu, taka malutki cień nadziei. No to człowiek się tego chwyta bardzo mocno. Wiele, wiele wtedy takich kłamliwych obietnic. Wtedy w nie naprawdę wierzyłem, że dam radę się zmienić i w ogóle. No wiele takich obietnic złożyłem Panu Bogu. Przyszła ta, ta środa wymarzona, ja się zapisałem do wychowawcy. Przyszedł jakiś klawisz do celi i powiedział: a po co ty się zapisałeś do wychowawcy, jak my mamy na ciebie nakaz? I ze mnie uszły wszystkie te siły znowu. Znowu wróciłem do tego stanu takiego, wiecie, że nogi są z gumy, ciało jest z gumy, człowiek nie ma, nie ma wiary w to, że może jakiś krok w ogóle zrobić. Opadłem na łóżko i pytam się, jak, jaki ten nakaz macie, nie? Co, co, co nowego? A klawisz powiedział, nakaz zwolnienia do domu. I poszedł. Wiecie, to był dwudziestego czwartego grudnia. Taka symboliczna data. Wyszedłem do domu razem ze świętami Bożego Narodzenia i sam też narodziłem się na nowo. Wiele z tych obietnic oczywiście nie zostało dotrzymanych, ale, ale Bóg swoją, swoją odpowiedź, on swojego zdania, swojej obietnicy dotrzymał. Nie? On coś, coś, coś zrobił, coś się zmieniło. No i to, to, co, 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 to, to fajnie wrócić do mamy na święta. Nie? Fajnie, Bóg jest wielki w tym wszystkim. Gdzie nie było szans prawnych, takich możliwości nie było, żeby mnie wypuścili. Dostałem negatywną odpowiedź na to swoje podanie. To tyle lat temu było, ja się ciągle trzęsę, jak to mówię.
A Bóg jest poza, działa ponad możliwościami prawnymi, ponad ograniczeniami, ponad kratami, ponad murami. Jest większy od tego i wszystko może. I ten gość ma dla nas czas teraz. Teraz, dzisiaj patrzy z góry i mówi: kurczę, kochane dzieci, fajnie, żeście przyszli. Fajnie, że w końcu się możemy spotkać, tak bardzo za wami tęskniłem. To już będzie chyba wszystko. Dziękuję.
O, chwała Jezusowi.